Cześć wszystkim! W dzisiejszym vlogu pokażemy wam nasze ulubione świąteczne wyzwanie.
Jemy ciastka!
<laughs> W każde święta piekę ciastka dla rodziny i przyjaciół i dowiedziałam się, że w tym roku Ken też upiekł co nieco.
Wkręciłem się we florawiańskich mistrzów cukiernictwa. W tym programie pieczenie jest takie ekscytujące.
Prawda? Pomyślałam, że sami moglibyśmy urządzić sobie takie zawody. Oboje upiekliśmy różne ciasteczka. Zasłonimy oczy i będziemy zgadywać, jakie ciasteczko jemy. Ten, kto zaliczy najwięcej złych odpowiedzi, będzie musiał włożyć brzydki, świąteczny sweter.
<laughs> O, zgoda.
Okej, no to właśnie pozamienialiśmy się talerzami. To <laughs> co, możemy zaczynać?
To do dzieła. To ma bardzo ciekawy kształt. Myślę, że jest chyba w kształcie ludzika.
A, to jest lepkie. <laughs>
<laughs> To już chyba wiem, które trzymasz. Okej. <laughs> Gotowa?
Tak. Kwaśne, bardzo kwaśne.
To jest niesamowite. Ma bardzo ciekawy smak i jest korzenne.
Chyba wiem, które zjadłeś. Dobrze, gotowy? Policzę do trzech. Zgadujemy. Raz, dwa, trzy. Cytrynowe!
Pierniczek!
O, oboje zgadliśmy.
<laughs> Tak!
Chelsea, a co ty tutaj robisz? A nic.
Dobrze. Runda druga.
To ma ciekawą powierzchnię. Czy to kryształki cukru?
Na moim jest chyba jakiś wzorek. Takie, ząbki?
Bardzo chętnie go spróbuję. Mhm.
Mhm. Ach, Dobrze wiem, co to jest. To masło orzechowe. <laughs>
Słone!
Chyba wziąłem sól zamiast cukru. To nie było celowe, przysięgam.
<laughs> Nie szkodzi. To bardzo częsta pomyłka. Chelsea!
Tęczowa posypka.
Czekoladowe!
Dyniowe.
Karmelowe.
Imbirowe.
Biała czekolada.
Bananowe.
Krówkowe?
O, orzechowe z kardamonem i solą morską.
Zrobiłeś ciastko o smaku pizzy?
Wiadomo.
Mamy remis! Zostało jeszcze jedno ciasteczko. Ha, a co to? O, to serduszko. To z przepisu mojej babci na kruche ciastka. I to z lukrem królewskim. Moje ulubione ciastko.
Dobrze o tym wiem. <laughs> Poprosiłem twoją mamę o przepis. Wesołych świąt, Barbie.
O, dziękuję, Ken. Chelsea, <laughs> co tam masz? Czy to jemioła?
Kruche ciastka babci? Dziękuję!
<clears throat> To <laughs> jest chyba już koniec zabawy.
Tak.
Kto wygrał?
Niech wasz dom w święta wypełni się ciepłem, dobrocią i miłością.
I ciastkami!
<laughs> Życzymy wszystkim wesołych świąt! Pa!
Pa!
Pa!